Obaj zawodnicy kategorii półciężkiej, natomiast umówili się tutaj na osiemdziesiąt kilogramów, reprezentujący grupę Knockout Promotions, legitymujący się rekordem piętnaście zwycięstw, jedna tylko porażka, cztery wygrane przez K O. Panie i panowie, Maciej Miszkiń. A jego rywalem będzie pięściarz grupy Babylon Promotion, dwadzieścia jeden zwycięstw, dwie tylko porażki, pięć zwycięstw przez K O, kiedyś świetny polski amator Paweł Głażewski. Maciej, poprosimy cię jeszcze raz na wagę, jeśli możemy, bo ta waga dzisiaj nam tutaj naprawdę liczy dosyć wolno. siedemdziesiąt dziewięć czterysta, a więc praktycznie tutaj w limicie kategorii półciężkiej jest Maciej Miszkiń. I poprosimy Pawła Głażewskiego. Ta walka na dystansie ośmiu rund. I Paweł Głażewski w tym limicie osiemdziesięciu kilogramów absolutnie też się mieści. siedemdziesiąt dziewięć kilogramów osiemset pięćdziesiąt gram. siedemdziesiąt dziewięć kilogramów osiemset pięćdziesiąt gram. Walka na dystansie ośmiu rund. Zostawcie coś na jutro. Poproszę, Tomek, tutaj zawodników do tego, żeby spojrzeli sobie twarzą w twarz. Miszkiń kontra Głażewski. osiem rund. Obaj zmieścili się w limicie umówionych osiemdziesięciu kilogramów. No widzę, że dzisiaj znacznie grzeczniej niż, niż wczoraj podczas tego pierwszego face-offu, ale, ale to dobrze, bo, bo chodzi o to, żeby pewne sprawy załatwić li i wyłącznie na płaszczyźnie ringu. Potwierdza to tutaj trener Łapin. To jeszcze może panowie pozycja bokserska dla dziennikarzy, bardzo proszę, dla fotoreporterów. Głażewski kontra Miszkiń, osiem rund. To jest walka numer sześć jutrzejszego wieczoru. Pięściarze są spodziewani w ringu około godziny dwudziestej trzeciej. A teraz już